Witajcie, moi drodzy widzowie, jestem Gawwik, to jest Darkest Hour, odcinek numer 5. Moja zwycięska armia dalej podąża ku wyzwoleniu. Co ja gadam? To nie... Znaczy, no dobrze, no moja zwycięska armia dalej podąża, wbijając się w ziemię Związku Radzieckiego. No, tak od razu lepiej brzmi. Nie uważacie? Dobra, więc tak, 10. ten korpus to jest tutaj. I tak, dyslokacja strategiczna, te dwie dywizje niech sobie tu zostaną. A to dam tu do stolicy i też dam służbę przeciwpartyzancką. A czemu ten głupi... O, ten będzie dobry. Mapa partyzancka, no... Nie jest to co prawda, nie wiem co, ale no przynajmniej są jakieś, stoją tu jakieś dywizje. Więc tak, niezadowolenie zmienia się jeden dziennie dalej. Mam 35 dywizji. I to 35 dywizji. No, mogę wyzwolić jakieś państwa, ale po co? Oczywiście dalej dajemy tutaj przebazowanie. Czy teraz mogę zaatakować? Nie mogę zaatakować. O co mi się stało? O, nie, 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 no bez przesady, ja nic takiego nie robiłem. Więc tak. No właśnie. No dobra, jest tutaj generał. 35 dywizji. I tak jakby, no, jestem w pewnym sensie odcięty. Nie mogę jakoś ugryźć tego Związku Sowieckiego, a konkretniej Sowieckiej Republiki Rosyjskiej. Tak, Sowieckiej Republiki Rosyjskiej.
No i moje imperium się rozrasta dość nieźle. Muszę tylko jeszcze zniwelować tutaj to niezadowolenie. Słowenia. O, proszę. Dywizja kawalerii 1907. Oczywiście dalej rozwijam dywizję kawalerii. I teraz tak, no kurde. Dobra, jest tutaj kolejny garnizon. Tutaj dam ten garnizon. No muszę trochę tych garnizonów pobudować. Myślę, że jeszcze dwa powinny wystarczyć. Bo dam je tutaj i tutaj. I mapa partyzancka. No jeszcze tutaj pasowałoby dać jeszcze z jeden, to dam jeszcze z jeden garnizon. I skoro mogę jeszcze czwarty garnizon, to dam czwarty. A to dam po prostu do Nowosybirska, to 5 dywizji. Chorwacja. Oczywiście Chorwacja zaraz wypowiedziała wojnę. Oj, tutaj jest tak. Miklosz Horthy, bunt. Gdzie mi tu się znowu buntujecie? Tu mi się buntujecie, tak? Cóż, weźmiemy kawalerię i dyslokacja strategiczna. I tak, mamy tajną broń. Nie. Międzywojenna? Z pierwszej wojny światowej? Tak, z pierwszej wojny światowej zrobimy pojazda pancernego. Pojazdy pancerne. No, ale nie, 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 nie. Ja chcę tutaj kawalerię swoją przerzucić. No właśnie, nie ma tak łatwo. Więc tak, skoro nie wiadomo, o co chodzi, to dyslokacja strategiczna. I co? No. I pasowałoby coś tutaj ugryźć jakoś Rosję, tylko jak? Jak tu ugryźć tą naszą Rosję? Przemysł 1925. Współczesne rolnictwo oczywiście też mi się podoba. Oczywiście tutaj dyslokację strategiczną dam. Oj, nie wiem, czy to był dobry pomysł. A, jednak dobry. Bez problemu się obroniłem.
I tak, no i teraz ta wojna stoi, bo nie mam bladego pojęcia, jak tu się przebić. Tutaj. Proszę, no. Chyba, żebym zrobił coś takiego. Istanbul. I tak, pyk. I tutaj dał przebazowanie. I po prostu milicję posłał do boju. Nie mam pojęcia tylko, jak to pójdzie tak. Doktryny lądowe. No i zobaczymy tutaj, to jest 1923. Polska, Polska. Czy ta moja Polska, nasza Polska ma jakieś ambicje, by wypowiedzieć wojnę polsko-sowiecką? Bo to 15 dywizji tutaj naprawdę mnie nie pociesza. Czy wy tego nie wiecie? Transportowce razy 2. Produkcja... A, dobra. <laughs> Dokonała aneksji Armii Północnej. No niedobrze, nie jestem z tego zadowolony. O, i proszę. I tutaj tylko tych dobijamy. Tak. Przebazowanie. Oczywiście przebazowuję tutaj. W sumie to ja po co tutaj dam? A w sumie nie, dobrze. Służba przeciwpartyzancką i partyzanci, tak? O, dobra. Coś takiego myślę, że mogłoby mi tu się przydać. O. Piechota. O, i z 1921 roku piechota mnie najbardziej satysfakcjonuje. Czego? Nie, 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 nie. Tutaj nie mam nic ciekawego. Ale kryptografia jak najbardziej. Moje imperium tutaj rośnie w siłę. A jak rośnie w siłę, to i rosną wymagania, tak?
O, jak najbardziej jestem zadowolony teraz, bo daję tutaj i daję tutaj. O, pyk i pyk. I tak. Tutaj. I tutaj tak naprawdę. I co teraz tak? Kawaleria, dywizja dowodzenia. O, baza morska, transportowcy. Nie no, bez przesady. Technologie, produkcja. I tak, zasoby ludzkie się kończą, a mam piechoty 35 dywizji. 40 dywizji mam. No i bądźmy szczerzy, tak, no, służba przeciwpartyzancka. Bądźmy szczerzy, kolejne dywizje są mi raczej mało potrzebne. A nawet wcale. Jeszcze zrobię z jeden garnizon tylko z żandarmerią. I skupię się raczej na modernizacji. Tutaj dam trochę w zaopatrzenie. O, i skupię się na modernizacji bardziej, aniżeli na... Chociaż mogę jeszcze zrobić konwój z transportowców, ale to zdąży się zrobić, nawet nie będę już się bawił z suwakami tutaj za bardzo. Cóż. No i tak, mamy tutaj moje imperium z żądaniami terytorialnymi. No myślę, że to i to uda mi się spełnić i tutaj to też uda mi się spełnić w nie najbliższej przyszłości. A Egipt po prostu zostawię sobie, że tak powiem, na deser. <laughs> Tak, no w sumie no nie mam innego wyboru. Muszę sobie Egipt zostawić na deser. O, dobra, pyk, to mi się podoba. No oczywiście nie, nie może być za wygodnie, bo po co? I jeszcze jakiś bunt mi wyskoczył. No to co, dyslokacja strategiczna. No i patrzymy dalej, czekamy.
Przebazowanie. 4. No i modernizuj się moja armia. Słyszymy ciągle tą modernizację, to aż mnie zagłusza pewnie. <laughs> 6 marca 22, tak? No i 10 transportowców zostało zbudowane. Baza morska. Na takich rzeczach się skupimy. Oczywiście tutaj fortyfikacje lądowe. Tak, na granicy tutaj. No i próbujemy desantu teraz. Szukamy desantu. No kurwa mać! No nie wierzę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Aj te bolszewiki jedne, no. No cóż, puściłem sobie, myślałem, że Morze Czarne jest moje. Puściłem je sobie bez ochrony. No cóż, co zrobić, tak? Co zrobić? Mój błąd, to jest tylko i wyłącznie mój błąd. Że puściłem się tak, jak się puściłem, bez ochrony. Dyslokacja strategiczna. No cóż, mój błąd i to ja tylko i wyłącznie za niego zapłacę, tak? Ugh, trochę słabo się to Związek Sowiecki buntuje. Bo podejrzewam, że jeżeli taka sytuacja dalej się utrzyma, to mogę mieć niedługo poważny problem. Tu jest 1922. Oczywiście tak. Bo jeżeli tutaj to państewko upadnie, armia ochotnicza, to będę miał tutaj sporą linię frontu do obsadzenia, a tu już idą jakieś dywizje. Oczywiście pomóżmy armii ochotniczej.
Dlatego muszę jak najszybciej desantować. Muszę desantować tutaj. Oczywiście brak. O, i tutaj mamy naszego głównego winowajcę. Mamy naszego winowajcę. Flota czerwona. I tak, możemy zmienić politykę. Oczywiście dalej idziemy w centralnie planowaną gospodarkę. Czyli tak, jest problem i to duży problem. Oczywiście nie ma tak dobrze. Ty się musisz wycofać. No i tak. No nie poruszyliśmy się za bardzo do przodu w tym odcinku. Ale ja dalej będę próbował tutaj desantu. Sowiecka Republika Rosyjska. Tylko brakuje mi pieniążków. Minimum 200 pieniążków, tak? Polska. Zaproponuj sojusz. O, mogę zaproponować sojusz. Ale że oni są w sojuszu, to nie mogę im już żadnego sojuszu dać. A czy mogę tym zaproponować jakiś sojusz? Nie, nie mogę. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Prezydentem Rzeszy jest... O! A tego się nie spodziewałem. Niemcy po pierwszej wojnie mają jakieś sukcesy. Stracili Zagłębie Sary, ale zyskali ziemię holenderskie. No to jest po prostu masakra. Mapa polityczna. No i mamy tutaj oczywiście trzy te transportowce. I co? No i próbujemy tutaj przebazowania jeszcze jednego. Oczywiście tutaj próbujemy.
Dobra. Nie musisz. Flota turecka poniosła tutaj straty i to niezłe. I tak, wynik tego desantu zobaczycie w następnym odcinku. Piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć!